Z tej strony Zoltan. Witam w części piątej um, Assassin's Creed'a. Gramy dalej. W tej chwili wydostaliśmy się poza, um, y, poza dzielnicę, w której zaczynaliśmy, czyli udajemy się do Damaszku i po drodze napotykamy na przykład o takie miejsce, które, na które też możemy się wspiąć, jakby odkryć teren oraz, oraz dodatkowe rzeczy, no, jak, na, jak na przykład flagi możemy tutaj też poszukiwać i zdobywać. Zasadniczo gra skupia się na jakby trzech rzeczach. Taki dosyć prosty jest to mechanizm, mianowicie odkrywanie, odkrywanie mapy poprzez udanie się na najwyższy punkt widokowy. Dzięki temu jakieś tam ciekawe miejsca pojawiają się nam na mapie. Drugi aspekt, który jakby należy robić, to jest wykonywanie tych misji pobocznych. No i trzecie to są zabójstwa, tak, zlecone. To jest główny wątek fabularny. Te punkty obserwacyjne widzimy, że w królestwie mamy ich dwanaście. Żeby wykonać pełną synchronizację, musimy te wszystkie dwanaście punktów odwiedzić. Musimy również zbierać te flagi, które są porozrzucane po całym królestwie. No i tyle właściwie. Ok, teraz wykonujemy skok z tego punktu widokowego do sianka. Jesteśmy bezpieczni i możemy dosiąść naszego konia i ruszać dalej. Mhm. Tak, to są właśnie te punkty. Zobaczymy, czy go zdenerwuje. Nie, ten akurat jest chyba nie do zdenerwowania, ale ogólnie w późniejszych miejscówkach, jak sobie zobaczymy po drodze, nie będą przyjaźnie nastawieni strażnicy.
Dobrze, ruszajmy. A trochę muszę klawisze sobie przypomnieć tutaj. Popędzam go. Potem stopuję. A tu już widzimy jednego na czerwono się świeci, czyli jak nas zauważy, to będzie Rwetes. Nie są przyjaźnie nastawieni. Mamy drogowskaz. Tam jest Damaskus. Akka. A my pędzimy do Damaszku. Tam mamy kolejny punkt widokowy, do którego się właśnie udamy. Nie, no nie chcę wskakiwać na konie. No, już się nam przyglądają.
Assassin!
O, asasyn. Już krzyczą, już krzyczą.
Jesteś mój! Tchórzu!
Jaki tam tchórzu? Ja tylko muszę punkt widokowy zdobyć. Ok, mamy następny punkt widokowy. I hop do sianka.
Dobrze, ten, ten nas zgubił.
Jak mogłem go zgubić?
Nie wiem, czy będę wracał po tego konia. Chyba pójdę sobie dalej. Zawsze są inne konie, które możemy dosiąść. Nie jest tak, że mamy tego jednego. O, tu na przykład już stoi i czeka. Mamy ławeczkę. Ok, popatrzmy, co tutaj jest. O, widzicie? Jest flaga. Którędy? Tędy? Jak tam wejść?
Co za dziwny człowiek.
O. Flaga króla Ryszarda. Porozrzucanych takich flag jest sto. Nie wiem, czy będę je zbierał i szukał. Chyba nie. Może trochę. Natomiast wy, jeżeli macie ochotę, nie graliście jeszcze w Asasyna, możecie zagrać i możecie sobie zbierać te flagi, nie ma problemu. Nie wiem, jakie są dokładnie profity za odkrycie, w, w, za zebranie wszystkich flag, ale pewnie coś tam jest.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
To wejść na górę. Zajrzeć tutaj za... Hmm. Ok, kolejny punkt kontrolny. Do Damaszku tu. Ale lepianki. Śmieszne. O, jeszcze flaga. No to ją zbiorę, jak już jest tak blisko.
O, tu też jest flaga. Ten też mogę zebrać. Jeszcze się rozejrzę trochę. Tu jest flaga. To ile już będę miał? Sześć? Nie, pięć. A tam jest flaga. No, trzeba by było pochodzić, pokręcić się. A! Mm. Jeszcze jedna rzecz. No. Czy tam się uda wejść? Tak, tu się też da wejść. Mhm, tu jest flaga. Teraz mamy sześć flag. No, już ktoś nas zauważył. Dobra, pędźmy do tego Damaszku.
Nie pozwólcie mu uciec!
Ach, myślałem, że ich staranuję.
Wracaj tu! Zabierz
Dobrze, spiąć konia trzeba i pędzić. Dalej, dalej, dalej. O, jeszcze punkt kontrolny mamy. A czy y, widokowy? No to zobaczymy, co się będzie działo. Mhm.
Na górę. Dobrze, trzy punkty obserwacyjne już mamy. Zaliczone.
Nieważne. Bóg już cię przeklął. Jemu nie zdołasz uciec.
Dobra, poszedł sobie. <clears throat> To jedziemy dalej. W tej chwili na tamtą bandę nie ma co wyskakiwać, bo po prostu zginiemy. W późniejszym etapie gry, kiedy, kiedy trochę podbijemy z życie i inne parametry, no to będzie można trochę po, poszukać, poszperać. Ale póki co odpuszczam to sobie. Kolejny punkt widokowy. A takie pytanie do was, czy maksujecie gry? Czyli odkrywacie wszystko, co jest możliwe do odkrycia w grze? I wykonujecie wszystkie zadania poboczne? Dobrze, następna synchronizacja.
Nie, no nie ma co tutaj. Skaczemy. No tam. Tu stoi. Dobra, nie, nie, nie będę teraz jakoś specjalnie wdawał się w bójki. Do Damaszku.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki. Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć. Dzięki temu będziesz mógł wejść na strzeżony obszar.
O! Cenne uwagi. Ło! Bójcie się, dziewczyny. Aż pogubiły wszystkie garnki. No, mamy bramę, główną bramę miasta. Ale nie będzie tak łatwo tam się dostać. O, tu mamy na przykład zadanie poboczne na ratunek mieszkańcom. I jakby takich zadań mamy dużo.
Łehak!
Dobra.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty.
Mm.
Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Ilu takich jest? I teraz e, wykonując te zadania poboczne,
Te ciężkie czasy.
e, udostępniliśmy sobie taką opcję, że mamy uczonych, którzy, którzy mogą wejść bez problemu do środka,
Ciężkie czasy.
do miasta i wtapiając się w tłum, znaczy w tych uczonych, łącząc się z nimi,
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej.
Możemy przejść przez bramę miasta.
Chodźcie wszyscy. Mam wszystko, czego można potrzebować.
Ale jeszcze tu się rozejrzę trochę.
Chodźcie ludzie, chodźcie zobaczyć, co mam.
Zobaczcie. Będę próbował wejść normalnie.
Irytujesz mnie!
I nie chcą mnie wpuścić.
Witaj, mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć.
Wynocha, wynocha.
Nie masz po co tu stać, odejdź!
No.
Czy interesują cię może moje towary?
Tu straż, tam straż. Tu już mamy krawędź, wróćmy.
Chcesz czegoś?
Dobra, tam mam tych uczonych. O! Aj. Nie mogę teraz się jakby włączyć, ponieważ miałem ikonkę na czerwono, a wtedy nie możemy się ukrywać. Dobrze, tam stoją. No to idziemy.
Witaj, mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć. Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej. Chodźcie, chodźcie mam wszyscy. Wszystko, mam czego można potrzebować.
No nie, już nie muszę szukać dalej, teraz po prostu muszę wejść.
Chodźcie ludzie, chodźcie zobaczyć, Dobrzy co mam. Ludzie, nie musicie szukać dalej.
Nie musimy, nie musimy.
Mam wszystko, czego można potrzebować. Chodźcie, tylko chodźcie dzisiaj. Mam obniżam ceny wszystkiego.
Okej. Udało nam się dostać do środka, do wewnątrz, do miasta. No i witamy w Damaszku. Okej, już chyba zaraz będzie bezpiecznie. Mogę opuścić szeregi uczonych. Dobrze, tam coś na czerwono świeci, to idziemy w tą stronę.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo. Najlepsze towary w kraju.
Mam to, czego ci trzeba.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu. Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam! Nie uwierzycie własnym oczom!
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu Angielski król i jego armia niewiernych
Panie, wygląda, ty tego chcesz? A ja to mam.
No dobrze.
Maszerują na południe. Pozostawiają się.
Wspinamy się. Aj, gdzie tam lecisz?
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Módlmy się, aby wszechwładny i wszechpotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Hop, hop. O, jak pięknie. Wyżej, wyżej, jeszcze wyżej.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Jesteśmy już na jakimś budynku. Generalnie po mieście poruszamy się.
Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom.
A czemu tutaj ten orzeł lata?
Każdy na swój sposób.
Aha, bo jest punkt widokowy. Oj. Da się przeskoczyć? Da się. No to wskakuj na górę. I zaliczymy pierwszy punkt widokowy w mieście, który odkryje nam zadania poboczne. Oczywiście do wykonania głównej misji potrzebujemy wykonać pewne zadania, czyli musimy kogoś podsłuchać, musimy kogoś obić, no i tym podobne. Bo musimy zebrać informacje na temat, na temat głównego zadania. Ok, pierwszy punkt widokowy. Mamy takich w tej dzielnicy dziewięć. No i właśnie widzicie, pokazały nam się zadania. Tu obrona ludzi, tu mamy swoje biuro asasyńskie. Tam mieliśmy... Um, dobra, zeskoczę.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życie!
Błagam, ratunku!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Pomocy! Błagam!
No tu mamy ocalić mieszkańca. Oczywiście po wykonaniu tej tego zadania pojawią się jacyś tam sprzymierzeńcy. I za każdym razem praktycznie tak samo działa. Mm. Żebyśmy się nie zdesynchronizowali tylko.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Kto się pojawił? Mm.
Ha? Pokaż się!
Boże Wszechmogący! Boże Wszechmogący! Co tu się stało?
Bojownicy.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
Pomogą ci powstrzymać twoich prześladowców. Szukaj ich ikony na G P S-ie. Czyli jak będziemy gdzieś tam uciekać, to oni nam pomogą, ponieważ powstrzymają yy, pogoń.
To straszne.
Jak?
Ha? Pokaż się!
Okej, jak idziemy jak uczony,
Gdzie jest ten, który za to odpowiada?
to wtedy jakby nie wzbudzamy takich podejrzeń.
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie
Przychodzisz we właściwe miejsce. Nie ma lepszego kupca ode mnie.
Dobrze. Mm, tę część już będziemy kończyć.
Mam to, czego ci trzeba.
Przyjacielu, jeśli mogę ci pomóc, jak... Najlepsze towary w kraju!
Zapraszam do następnej części.
Słuchajcie, obywatele! Jeśli macie dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć moje!
Zagrajmy w Assassin's Creed.
Są niezrównane!
Siądę sobie na ławeczce.
Giń, złodzieju!
O!
Śmiesz kraść w mojej obecności?